Witam Państwa bardzo serdecznie, a niniejszy komunikat dedykuję dziennikarzom. Jak już mówiłem wcześniej, młyny sprawiedliwości mielą wolno, ale bezlitośnie. Latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku organy ścigania ruszyły z pracą nad ustaleniem tożsamości osób, które na moich profilach społecznościowych Instagram oraz Facebook publicznie groziły mi śmiercią albo nieustannie szykanowały na tle narodowościowym. W sierpniu tego samego roku mój adwokat wysłał do najbardziej zasłużonych redakcji wezwanie do przeprosin oraz do usunięcia z przestrzeni publicznej wszystkich oczerniających mnie artykułów. Dziennikarze biorący udział w nagonce ewidentnie mieli na celu doprowadzenie mnie do stanu desperacji, a następnie ucieczki z kraju w obawie przed agresywnym tłumem grożącym wielokrotnie otwarcie pozbawieniem mnie życia. W konsekwencji zaczęły mi się przytrafiać bardzo, ale to bardzo przykre incydenty. Obelgi ze strony przypadkowych przychodniów, pokrzykiwanie kierowców aut zatrzymujących się na skrzyżowaniach i temu podobne. Taktyka wspomnianych dziennikarzy była wyjątkowo podła. Ajajaj. Systematycznie przeczesywali internet i z premedytacją wyławiali najbardziej obelżywe komentarze pod moim adresem, a potem umieszczali je najchętniej w nagłówkach albo pogrubioną czcionką w artykułach jako ważny głos ludu. Nobilitowani w ten sposób hejterzy szybciutko biegli do swoich klawiatur, by wypisywać jeszcze gorsze obelgi albo wręcz groźby karalne. Taka pismacka zabawa trwała wiele, wiele, wiele miesięcy. Niechlubna palma pierwszeństwa niewątpliwie należy portalowi Bingo. Oczywiście, że tak. Radio Z. To są ich tytuły. Niektóre z nich ukazały się w odstępie zaledwie kilku dni. Posłuchajcie Państwo. Komarenko pokazał zdjęcie z mamą. Powinien się wstydzić. Chyba mamy, co? Komarenko pokazał, jak żyje w Rosji. Straci polskie obywatelstwo. Jesteś pierdolnięty. To są tytuły Zetki. Kultura pełną parą. Niesamowite. Wypad z Polski, ruski śmieciu. Komarenko wyruszył w Polskę i już prowokuje. Ty durny Rusku. Komarenko opuścił Rosję, wystraszył się poboru, kacapie.
Komarenko znowu w Rosji, już nie wracaj kacapska onuco. Niesamowite. To są tytuły Zetki. W kategorii dziennikarskiej głupoty na wyróżnienie zasługuje anonimowy dziennikarz portalu Fronda. On nawet nie próbował udawać, że relacjonuje czyjeś opinie. W jego artykuliku czytamy następujące. Posłuchajcie Państwo. Znany uliczny piosenkarz Ivan Komarenko właśnie wrócił z Rosji, gdzie jak tylko mógł i kiedy mógł, pluł na Polskę i polski rząd, wychwalając przy tym Rosję i samego zbrodniarza wojennego Władimira Putina. Teraz skończyły mu się pieniążki i zamierza brelować w Polsce. Niesamowite. Tekst robi wrażenie prawdy objawionej. Stwierdzenia są kategoryczne, nie pozostawiające miejsca na żadne wątpliwości. Swoją drogą jestem bardzo ciekaw, jak ten dziennikarz portalu Fronda ma zamiar bronić się w sądzie, bo przecież tam wszyscy się spotkamy. Bo jedynym skutkiem sierpniowych wezwań do usunięcia szkalujących mnie artykułów i zamieszczenia przeprosin było schowanie dziennikarskich główek w piasek. W połowie września wszyscy albo wszystkie portale, jak jeden mąż, zamilkły. Przestały mnie pisać. Cisza. Co się stało? Hmm? Wystraszyliście się czegoś? A czego żeście się wystraszyli? Hmm? No właśnie. No i co teraz? A może Komarenko zapomni o wszystkim? A może jak pisze Fronda, skończyły mu się pieniądze i nie, nie będzie go stać na sądowe przepychanki? A! Ajajajajaj. Brzydko. Bardzo brzydko. W tej chwili jeden pozew już leży na biurku redaktorów Frondy. Drugi pozew trafił do sądu i za chwilę wyruszy w drogę do, tak jest, Radia Z. Następny pozew już jest przygotowywany przez mojego adwokata i będzie to niespodzianka. Atakowanie dużych instytucji jest z pewnością słuszne, ale nie należy na tym poprzestawać. Czasami warto ustawić celownik na tak zwaną osobę fizyczną o szczególnych zasługach. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie z pewnością bardzo, ale to bardzo interesujący. Szczęśliwego nowego roku. Do widzenia Państwu.